Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek taki, co w dalszej e, części tego kanału się będzie działo e, z tą e, Hondą, jakie mam plany, co będę w niej przerabiał, żebyście wiedzieli, mm, co na przyszłość może Was spotkać na tym kanale. Także zapraszam do odcinka. Lecimy. E, Jak widzicie, już szyba jest zdemontowana, e, jest już u mnie w domu, czeka na e, polerowanie. Zamówiłem już pastę specjalną do polerowania właśnie e, takich rzeczy, więc niebawem też będzie odcinek, jak spolerować e, swoją przednią szybę, jakich e, narzędzi i e, czego będzie trzeba użyć ku temu, by e, odzyskać blask naszej szyby. Projekt jest taki, że niebawem wjedzie tutaj e, uchwyt. Mam już taki w zamyśle. Wymyśliłem sobie taki uchwyt z tego względu, że ten uchwyt typu pająk na telefon nie zdaje mi egzaminu, znaczy on sam w sobie jest dobrym uchwytem, mimo że jest chiński, ale tak jakby no nie zdaje egzaminu w tym miejscu. Nie mam go w zasięgu wzroku. I wymyśliłem, żeby zrobić tu w tym miejscu taką belkę, która na której będziemy mogli zamontować sobie uchwyt na telefon czy na nawigację. Chciałem też zamontować tutaj w Hondzie handbary, takie osłonki na dłoń, no ale niestety te handbary nie mieściłyby się tu, wadziłyby właśnie o lusterko i o czaszę, więc no niestety muszę zrezygnować z tych handbarów. W planach to dodatkowa owiewka, czyli tak zwany deflektor szyby, żeby skierować po prostu pęd powietrza nad kask, bo teraz mi wieje bezpośrednio w tą blendę wizjer, który jest otwierany. Dlatego będę chciał właśnie zamontować dodatkowy deflektor. Dodatkowo będą jeszcze różne ciekawostki, takie choćby jak zamontować kufry do skutera, gdzie je zamontować, jak je zamontować, to wszystko będzie pokazane na tym kanale, także jeżeli poruszasz się skuterem, a chciałbyś wyglądać troszeczkę adventure'owo, no to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. A będzie się działo, naprawdę się będzie działo. Do wiosny trzeba z tym wszystkim zdążyć, żeby to fajnie ze smaczkiem też wyglądało.
Ja jestem jak na razie z tej Hondy S-Wing naprawdę bardzo zadowolony. Mimo że to jest pojemność tylko sto dwadzieścia pięć, ale mi do mojego stylu jazdy, podróżowania nic więcej jak na razie nie potrzeba. Mamy zamiar wyjechać w tym roku tą oto Hondą w Bieszczady. Będzie się działo na tym kanale. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, żeby algorytm w tym roku dwa tysiące dwudziestym piątym zwariował i wykręcił te magiczne tysiąc subskrypcji, by być już takim uwierzytelnionym youtuberem na kanale YouTube. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Pozdrawiam. Cześć!